Jakub Paczyński, prezes firmy Kolejkowo. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No, spodziewał się pan, że pańska firma jest warta czterdzieści dziewięć milionów złotych?
E, Nie, nie spodziewałem się, szczególnie kiedy zaczynaliśmy jedenaście lat temu. E, W moim garażu powstawały pierwsze makiety i one były robione tak trochę no, własnym sumptem i jeszcze nie były tak dokładne jak teraz, są tak zaawansowane technologicznie, więc nie spodziewałem się, że od e, takiego budowania makiet w garażu można wejść, być spółką publiczną i osiągnąć tak, tak fantastyczny wynik.
Jasne. Muszę panu powiedzieć, że wasza działalność dosyć mocno rezonuje w moich dziecięcych marzeniach, bo ja zawsze chciałem zbudować taką makietę kolejki, ale jakoś nigdy tata nie miał czasu, a ja później również. Więc rozumiem, że ta wystawa, ta makieta, którą przygotowujecie do otwarcia w Warszawie, to będzie kolejny krok. Aż trudno uwierzyć, jak dużo na czymś tak z pozoru niepozornym można zarobić. Jak, jakie macie dalsze plany? Jak gęsto w Polsce będziecie rozmieszczać te swoje instalacje?
No, myślę, myślę, że nasza oferta jest bardzo potrzebna. Widzimy, że to, to zapotrzebowanie na spędzanie czasu wolnego jest w Polsce jeszcze bardzo duże i jeszcze niezaspokojone. Będziemy na pewno się rozwijali tak jak do tej pory, albo nawet w sumie to nawet szybciej, bo w tamtym roku zbudowaliśmy modelarnię, która bardzo przyspiesza nam produkcję makiet. Nasze makiety już teraz, tak jak widzowie niedługo zobaczą, bo otwieramy się jedenastego kwietnia, czyli za dwa dni. Jest, te, te makiety są teraz w bardzo wysokiej jakości i też, i też możemy je szybciej wykonywać. Planujemy po otwarciu Warszawy jeszcze wstrzymać się z ogłoszeniem nowej lokalizacji i dopracować te makiety, które mamy, żeby skłonić klientów do przyjścia jeszcze raz do Kolejkowa. A następnie planujemy otworzyć lokalizację najprawdopodobniej w Gdańsku, ale rozważamy też czeską Pragę. Po drodze też w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku chcielibyśmy otworzyć taki park z kolejkami, na które już te kolejki się wsiada i można sobie pojeździć wśród roślinności i po mostach, tunelach i, i też w jakichś miniaturach.
Czyli będziecie szli w kierunku takich parków rozrywki bardziej do, że tak powiem, użytkowania niż do oglądania, tak jak w tej chwili.
To znaczy, takim tym, tym korem naszego biznesu to są wystawy tematyczne w obiektach wewnętrznych i to jest przede wszystkim nasza główna działalność i tą będziemy działalność rozwijać bardzo. A ten park jest przy okazji, to będzie nowy, nowy model biznesowy. Te parki, takie parki są popularne w Szwajcarii, w Stanach Zjednoczonych. W Polsce to raczej hobbyści próbują zrobić coś takiego, ale na małą skalę.
Ale głównie generalnie skupiamy się na, na wystawach.
Mhm. No, może powinniście zaoferować też możliwość pracy przy takich, jak, jakaś franczyza kursów z budowania makiet. Myślę, że i na to byliby zainteresowani.
Tak, wprowadzamy teraz taką usługę w modelarni, będziemy wprowadzali warsztaty dla dorosłych też, dla dzieci, ale też dla dorosłych, gdzie będziemy uczyć ich modelarstwa, przede wszystkim modelarstwa kolejowego.
Spodziewacie się dosyć szybkiego wzrostu wyników, bo na dotychczasowym, na dotychczasowej działalności zamierzaliście przynieść ponad trzynaście milionów, przynieśliście ponad piętnaście, dwadzieścia jeden milionów przychodów. Spodziewacie się w tym roku z czterema milionami zysków, całkiem wysoka rentowność, dwudziestu siedmiu milionów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jak będziecie finansować rozwój biznesu, szczególnie kiedy zaczniecie budować większe instalacje, do których, z kolejkami, do których można wsiadać?
Mhm.
Kontynuujemy rozmowę po krótkiej przerwie. Witam po przerwie. Rozwój w kierunku tych takich parków większych już, bo takich, w których można wsiadać do kolejek, o których pan opowiadał, wymaga dużych inwestycji. Więc pytanie brzmi, jak będziecie je finansować?
Park, który, który planujemy zrobić, to inwestycja na jakieś trzy cztery lata, więc pewnie będziemy inwestować własne środki, które już przeznaczone z zysku. Na najbliższy, w najbliższym czasie, w ciągu roku, półtora, myślę, że nie potrzebujemy dodatkowego finansowania i będziemy rozwijali się z tych środków, które przyniosą ludzie, płacąc nam za bilety.
Mhm. A zmieści się i finansowanie nowego parku, i wypłata dywidendy, bo co prawda nie jestem pewien, czy za dwudziesty czwarty planujecie, ale za dwudziesty trzeci w dwudziestym czwartym, chociaż nie byliście jeszcze na giełdzie, były informacje, że dywidendę w wysokości pół miliona zarekomendowaliście do wypłaty nadzwyczajnemu walnemu zgromadzeniu akcjonariuszy.
Tak, tak, za dwa tysiące dwudziesty drugi rok i za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok już wypłaciliśmy dywidendy akcjonariuszom, którzy przystąpili podczas pierwszej emisji akcji. Spółka, plan spółki zakłada, żeby te dywidendy przynajmniej wypłacać w wysokości dwudziestu pięciu procent zysku i tą politykę będę chciał kontynuować. Myślę, że jest to zdrowe podejście takie, żeby część zysku przeznaczać na inwestycje, ale część już wypłacać w dywidendach, czyli taki odsetek od inwestycji.
Dobrze, a tak jeszcze kończąc, ile kosztuje bilet, kiedy chce się przyjść, obejrzeć wasze makiety?
Od lipca wprowadziliśmy dynamiczny cennik, więc ten, ten, te ceny są dostosowane tak naprawdę do klientów. Im zamożniejszy klient i im bardziej ociąga się z zakupem biletu, tym ten bilet jest droższy, czyli na kasach jest ten bilet najdroższy i on kosztuje około pięćdziesiąt złotych, ale można już kupić bilet od trzydziestu pięciu złotych.
W, rozumiem, z jakimś wyprzedzeniem przez internet, co pozwala wam optymalizować wypełnienie sal.
Tak. Tak, to, to, ten cennik dynamiczny pozwala nam wyrównać ruch, bo zazwyczaj mieliśmy takie piki w niektórych godzinach, więc to nam pozwoliło wyrównać. Te, te ceny biletów rosną w zależności od zajętości danej, danej godziny, no i też od dnia, czy to jest weekend, czy to, czy to jest zwykły dzień tygodnia. I też w zależności od tego, jak szybko klient zdecyduje się na zakup biletu, czyli te bilety, które są siedem dni i wcześniej kupowane, one są dużo tańsze.
Czyli fascynujące. Jakub Paczyński, prezes Kolejkowo. Trzymamy kciuki za wasz rozwój, bardzo sympatyczny biznes. No, no musiał się chyba wybrać, pooglądać te e, makiety. Pozdrawiamy.
Dziękuję i zapraszam.